Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was w nowym odcinku od poniedziałku, który prowadzi Monika Ciesielska, która wczoraj przepłynęła 25 metrów bez maski pod wodą w trakcie nurkowania.
I miała otwarte oczy w ogóle przez moment.
Tak było, nie ściemniam. I Marta Henik, a raczej Kruk, albo Henik Kruk. <laughs>
Nikt nie wie, to jest zagadka, którą nikt nie potrafi tego rozwiązać.
Ja uważam, że kontrowersje są ważne w internecie, więc nie ma prostych odpowiedzi na trudne pytania.
Tak, nie ma. Tutaj to jest tajemnica, po prostu nigdy wam nie powiem, jakie jest moje prawdziwe nazwisko.
Ewentualnie podpowiedź mogą zobaczyć ci, którzy zakupią tę oto książkę, której nie da się nigdzie kupić, ponieważ wszyscy ją wykupili przed premierą. Można powiedzieć, ile poszło egzemplarzy?
Nie.
Bardzo dużo. Poszło bardzo dużo, ale nadal możecie znaleźć w niektórych księgarniach, tak?
<laughs> Bo nie wiem, czy można, dlatego nie. Tak, stacjonarnie w Empikach jest też w innych księgarniach, stacjonarnie i online. Nie można tylko zamówić online przez Empik, bo tam się już po prostu to wyprzedało, więc trzeba czekać na dodruk.
Albo wy, jako słuchacze naszego podcastu, możecie mieć Marteczkę dla siebie przez najbliższe 20 minut do dyspozycji.
Tak.
Ja próbuję ogrzać się tutaj w tym blasku i dowiedzieć się, jak być fit na zawsze, ale Marta mi powiedziała, że ona diagnozuje mnie i tak mi napisze w książce, że będę to miała na papierze, że ja już jestem.
Tak. Tak, ona już jest fit na zawsze, więc tak jakby nie wiem, po co kupiłaś tą książkę, ale tak.
Żeby ci nie było przykro.
<laughs> To ty wykupiłaś cały nakład. <laughs> Taki creep w drugim pokoju, takie wszystkie te książki. Wszystkie będą moje.
Myślałam, że się nie wyda, no ale trudno.
Wydało się, wydało się. Monika kupiła wszystkie książki.
Ale napracowałam się przy tym pewnie mniej niż ty w ciągu ostatniego tygodnia. Ja byłam zmęczona, kiedy oglądałam twoje Insta Stories i myślałam, ile to jest roboty, ile to dziecko jest w stanie wcisnąć w jeden dzień. I ty faktycznie tak masz, że u ciebie doba jest
Jak guma w majtach.
pojemna, ale nie w takich małych stringach, gdzie są tylko takie sznurki.
Nie w takich sexy majtach, tylko w takich, jak się zakłada, jak mąż wjeżdża.
Albo jak okres i wygodnie.
Tak.
Na przykład.
To taka jest moja doba. I dzisiaj właśnie będziemy o tym rozmawiać, o tym, ile...
O majtkach.
O majtkach <laughs> też, o tym, ile trzeba pracować i czy naprawdę trzeba pracować dużo, żeby mieć duże efekty.
No i ja teraz może powiem coś, co się tutaj nie do końca spodoba, ale faktycznie u mnie było tak, że ja pracowałam na początku swojej drogi zawodowej bardzo dużo, no bo jeżeli wziąć pod uwagę to, że studiowałam dziennie, studiowałam zaocznie i pracowałam i rozkręcałam bloga w tym czasie, no to co ja wam będę opowiadać jakieś tutaj historie, że spałam 10 godzin dziennie, robiłam rano jogging i później jogę i później medytację, no
Już jakbyś powiedziała, że robiłaś jogging, to by ci nikt nie uwierzył.
racja, wyłożyłam się na samym początku.
<laughs>
Przepraszam, w tym roku biegałam 3 razy.
Wiem, raz ze mną.
Tak.
I od tamtego czasu już nie biegałam. A pamiętam, że mówiłam, Boże, tak było super, chyba zacznę biegać. Nie zrobiłam tego. <laughs> Także niektóre rzeczy się w życiu nie zmieniają, ale zmieniło się u mnie trochę właśnie to, jak podchodzę do pracy.
Nie.
Kiedyś tego było bardzo dużo, ale ja nie mam złych, złych wspomnień z tego okresu, bo uważam, że tamte 5 lat studiów można było albo po prostu przestudiować i zaczynać karierę zawodową dopiero w wieku tamtych 24 lat, albo te początkowe kroki można było stawiać równolegle do tego i uważam, że dla mnie to był bardzo fajny czas, bo mi wtedy nie przeszkadzało, że ja robię rzeczy za darmo, na przykład jakieś staże bezpłatne albo no po prostu.
Tak.
Byłam przygotowana na to, że jestem na tym etapie życia, kiedy mogę nie mieć pieniędzy na naprawdę podstawowe jakieś tam rzeczy i dla mnie to było okej. Jakby świadomie zgadzałam się na to, że mogę tyle pracować, ale na pewno nie chciałam, żeby tak wyglądało całe moje życie.
Tak. <laughs> U mnie było podobnie, że ja też i studiowałam i pisałam bloga i w ogóle robiłam jakieś mnóstwo różnych dziwnych rzeczy. I o niektórych sobie dopiero przypominam czasami, że o, ja to robiłam, nie? To wiesz, w ogóle już mi to wyszło z głowy. A rzeczywiście to jest taki fajny okres na studiach, gdzie można sobie zazwyczaj pozwolić na to, że właśnie robisz coś za darmo, robisz coś dodatkowo, bo po pierwsze i tak nie ma innej możliwości, nikt ci bez doświadczenia raczej pieniędzy jakoś super nie proponuje. A z drugiej strony, no jest to w jakiś sposób cenne, że całe to doświadczenie jednak potem się sprawdza w dalszej pracy i tak dalej. A jeśli chodzi o teraz, no to raczej u mnie jest takie górki i doliny i po prostu czasami jest tak, że pracuję bardzo dużo, bo są to po prostu takie okresy, które tego wymagają i tak jakby moim zdaniem nie da się tego przeskoczyć, nawet przy najlepszej organizacji czasu i przy wszystkim.
Mhm.
A potem są takie okresy, gdzie trzeba po prostu odpocząć, jest troszkę luźniej, potem znowu jest zapieprz i tak.
I znowu, może to nie pasuje do tej romantycznej wizji życia, w której wszyscy mamy czas na absolutnie wszystko, ale wydaje mi się, że czy to we własnej firmie, czy nawet na etacie, jeżeli jest się zaangażowanym pracownikiem, któremu zależy na tym, żeby robić dobrą robotę, to czasami zdarzają się takie okresy, kiedy naprawdę nie wiadomo, w co ręce włożyć, można dawać z siebie wszystko, a i tak coś zostanie niezrobione i będzie miał człowiek poczucie, że coś jest nie tak. Wydaje mi się, że problem zaczyna się wtedy, kiedy to nie jest chwilowe, tylko staje się naszą codziennością.
Tak.
Ja się na tym przyłapałam, że faktycznie u mnie tak było, zresztą opowiadałam o tym nieraz w podcaście. U mnie to miało charakter trochę takiego kompulsywnego pracowania, że ja sobie pracą załatwiałam różne inne rzeczy. Trochę tak jak, nie wiem, niektórzy ludzie regulują emocje na przykład jedzeniem, tak? To u mnie to padło właśnie na pracę.
Mhm.
I bardzo się cieszę, że właśnie podjęłam taką decyzję twardą, że ten rok to jest mój rok na ogarnięcie pracy, żeby nam się żyło lepiej, bo też uważam, że jeżeli my pracujemy razem z Łukaszem, to szkoda by było, żeby ta praca zaczęła zagrażać nam jako parze i trzeba tutaj zrobić trochę porządku. I teraz jest po prostu Fantastycznie. U mnie aż mówię to z takim lekkim, wiesz, że kosmos nie śpi i on słucha.
Wiem, że ktoś to wiem.
I zaraz nagle może taka bomba po prostu na mnie spaść. Zdarzają się ciężkie momenty i to jest okej, bo ja też wiem, w imię czego to się dzieje, tak? Na przykład teraz masz ciężki moment, bo jest premiera książki, ale kurde, jak masz nie dawać z siebie wszystkiego, jeżeli pracowałaś na to pół roku, tak?
Tak. Tak, dokładnie. Też tak myślę i po prostu, no też wszystko zależy od charakteru pracy, nie? Czasami ta praca jest bardziej stabilna, czasami jest bardziej, no u nas jest to takie, mówię, albo premiera produktu, albo premiera książki, albo coś się dzieje, jakaś akcja i po prostu wtedy trzeba trochę więcej tych sił skupić. No ja sobie nie wyobrażam, no skoro jest premiera książki, no to oczywiście, że chcę coś tam zrobić, się zgadzam, a to na kolejnego live'a, a to na coś tam, no bo wiem, że to też jest ważne i tak jakby potem tego momentu już nie będzie, nie?
Dokładnie, to się dzieje tylko raz i dobrze jest tą szansę wykorzystać. No i nie mam, nie daję, to nawet nie jest tak, że nie daję sobie prawa do narzekania na ten okres, tylko wydaje mi się, że nie ma na co, bo po tym okresie może przyjść odreagowanie, tak? I jeżeli narzekałybyśmy na to, że takie straszne jest to, że musimy pracować w weekendy, no to powinnam nas nieraz w środę zabrać, nie wiem, z paznokci o 12, tak?
No.
Bo to też się czasami zdarza.
Tak.
Czyli to elastyczne podejście można wykorzystywać też na swoją korzyść.
Tak, chciałam w ogóle coś powiedzieć, zapomniałam co, więc też, żeby to wybrzmiało, mój mąż powiedział, że kompletnie nie umiem promować produktów i on co chwila mi pisze, że mam, pokaż tą książkę, pokaż ją, pokaż ją na live czy coś. Więc proszę, jest książka, można kupić, link będzie w opisie. Ale to, co chciałam powiedzieć, to to, że też nie chodzi o to, że my teraz chwalimy taki... Czy uważasz, że trzeba pracować bardzo dużo, żeby mieć efekty?
A kim ja jestem, żeby ludziom mówić, jak mają pracować? Ja wiem, jak ja mam pracować. I to czasami mi się myli i <laughs> czasami robię to zupełnie inaczej, niż bym chciała. I wydaje mi się, że my nie powinniśmy toczyć dyskusji o tym, jak każdy powinien pracować, tylko każdy z nas powinien mieć taką może samoświadomość, czego dla siebie nie chce. I to też mnie właśnie tego nauczył ten okres prób i błędów w czasie studiów, że ja dokładnie wiedziałam, jakich prac nie chcę podejmować. I to przybliżyło mi trochę jakieś wyobrażenia na temat mojej przyszłej ścieżki kariery. Dlatego ja nikomu nigdy nie powiem, jaki system jest dobry albo jaki jest niedobry, bo ja nie znam potrzeb tych ludzi. I na przykład, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, że daje z siebie, nie wiem, 5 lat, wyjeżdża za granicę, bo jego życiowym marzeniem jest kupić sobie mieszkanie i on tam chce pracować te 16 godzin dziennie od poniedziałku do soboty i jeszcze w ogóle w międzyczasie, może on właśnie tego potrzebuje. I może on nie potrzebuje tyle regeneracji, co ja. Ja już teraz wiem, że kiedy nie mam regeneracji, to się robię sfrustrowana, nerwowa i na przykład jak piszę teksty, to widzę, że one są takie kanciate. Tak jakby je ktoś, nie wiem, no jak...
No. Ale widać też nawet, jak się spotykamy, jak teraz masz taki okres, że rzeczywiście to jest bardziej ogarnięte, że ty w ogóle jesteś inna.
No tak.
Ona się non-stop uśmiecha, Śmieje się z moich żartów, słucha o kotach.
Może wcześniej były śmieszne. <laughs>
Były cały czas śmieszne, moja droga.
Nie, prawda jest taka, że byłam po prostu przemęczona. Tak.
Zmęczona, tak. I <laughs>
I jeżeli to trwało non stop i ja ciągle myślałam, że przestanę być zmęczona, a znowu nawalałam na siebie kolejne rzeczy, no to dochodził do tego wszystkiego taka beznadzieja i nerwowość i rozdrażnienie i w ogóle nie było ochoty na nic innego. A teraz jest tak, że jak mniej pracuję, to ja mam ochotę wyjść na trening, kiedy wiem, że na przykład wrócę z niego o tej 20 i mnie nie czeka kończenie pracy.
Bo masz zasoby, tak? Nie jest tak, że musisz wrócić i szybko w biegu jeszcze to robić, i to robić, i to robić, i to robić. To jest takie frustrujące.
I mieć poczucie, że i tak się nie wyrabiasz, bo u mnie to dokładnie tak było.
Tak, no tak.
I jeszcze na przykład wracałam z tego, nie wiem, treningu, próbowałam ogarnąć chatę, życie i tak dalej. Jest 22, siedzę na kanapie i widzę na Instagramie 50 nieodpisanych wiadomości. Nie chcę olewać ludzi, więc co robię o 22?
Tak.
Siedzę i odpisuję.
Odpisujesz.
I na czym się przyłapuję, że odpisuję na przykład niemiło. Wiesz, ten ktoś mi nic nie zrobił, to ja podjęłam głupią decyzję, żeby o 22 tam wejść i oschle jakoś odpisuję, gdzie w ogóle...
No. Tak.
No wiecie, w ogóle nie, <laughs> tak?
Nie o to ci chodziło też, nie? <laughs>
Więc myślę, że najważniejsze w tym jest nie ile pracować, tylko zachować uważność na siebie.
Znaczy się nie zatracić. I wydaje mi się, że to niezatracenie się jest trudne, ponieważ mamy kulturę zapierdolu.
Tak.
Czyli właśnie to, że im więcej się pracuje, tym lepiej, a nie zawsze to jest lepiej i czasami lepiej zwolnić i odpocząć i dać sobie czas na zregenerowanie się, niż bezsensownie cały czas cisnąć po prostu, bo jak nie będziesz cisnęła, no to nic z tego nie będzie.
No ale zobacz, mamy kulturę zapierdolu, mamy kulturę fit, mamy kulturę piękna, mamy kulturę, nie wiem, wysoką kulturę.
Ogólnie ciężko jest się w tym zmieścić.
Przecież jest tyle różnych źródeł presji zewsząd, że my i tak się pod wszystkimi nie ugniemy, tak?
Tak.
Więc trzeba sobie wybrać. I jeżeli miałam taki okres, że dużo pracowałam, ale czułam z tego dużo korzyści i uważam, że no ten etap sprawił, że to była taka trampolina, tak? Dla rozwoju firmy. Tak, to by się tak szybko nie rozwijało, gdybym wtedy pracowała mniej. No to to jest okej, ale gdybym próbowała albo w ogóle wymagała od siebie, żeby w każdej z tych kultur działać na ileś tam procent, to można dostać kultury pierdolca i już jest po wszystkim, pozamiatane.
Tak. Ogólnie podoba mi się twój punkt widzenia, bo z jednej strony wiesz, że nie wolno, nie powinno się tak dużo zasuwać, ale z drugiej strony fajnie, że dajesz ten inny aspekt, że czasami to zasuwanie też jest okej, nie? Że tak jakby nie, to nie jest czarno-białe, jakby, no ale tak jak zawsze w każdym aspekcie chyba życia, nic nie jest zero-jedynkowe. Ja natomiast uważam, że przynajmniej u mnie, że jeszcze dalej się uczę tego takiego podejścia, że na przykład jak odpocznę, odpuszczę, to to nie jest lenistwo, tylko właśnie wiesz, że potrzebuję tego dla siebie, że ładuję baterię, ale im bardziej sobie to tłumaczę tak jak treningowo, jak treningiem, no to jest lepiej, nie?
Mhm.
Jak Robisz trening, potem musisz się zregenerować. Jeśli masz cięższy okres treningowy, to potem jest taki okres, gdzie są treningi regeneracyjne. No i tak samo jest w pracy, tak samo jest w życiu, więc jak sobie tak to tłumaczę, to jest trochę lepiej. Niemniej jednak uważam, że presja jest spora, zwłaszcza wydaje mi się online i zwłaszcza u osób, które próbują coś same robić i po prostu, wiesz, są same sobą, tam żeglarzem, okrętem i nie wiem czym, parasolką, <laughs> wszystkim naraz, parostatkiem, piękny rejs, więc tym bardziej...
Parostatkiem w piękny rejs. A mi się wydaje, że my to same sobie zrobiłyśmy. To znaczy my blogerki, my influencerki, mówiąc, wiesz,
Tak. Myślę, że wiesz, że po prostu jesteś super zmęczona, a potem wchodzisz i wszyscy się chwalą, wiesz, sukcesami, co też jest oczywiste i normalne, no bo każdy chce się dzielić szczęściem, to raz, a dwa, no wybierasz, no tak jak na prywatnym profilu na Facebooku, wybierasz zdjęcia, które tobie się podobają, które ci sprawiają przyjemność, a nie wiesz, ten dzień, kiedy siedzisz z takim ananasem na głowie i po prostu przykrywasz się kocem i masz wszystko gdzieś.
plus kiedy jest naprawdę przesrane, no to ja dzwonię do przyjaciółki, tak? Czy do rodziny, a nie spowiadam się na Insta Stories moim obserwatorom, tak?
Tak. Tak. Tak.
Także no tego nie widać, ale nawet będąc częścią internetu, łatwo jest o tym zapomnieć.
Tak.
I
Więc sobie nie wyobrażam, jak na przykład osoby, które nie są od zaplecza, wiesz, mogą się czuć, gdzie one tak, no, czasami naprawdę tego nie widać, że gdzieś tam ktoś zasuwa, że gdzieś tam ktoś jest zmęczony. Ja wiem, że już mam dość, jak mam dzień naleśnika, nie? Jak już budzę się, już wiem, że już mi się nic nie chce i najczęściej wtedy po prostu odpuszczam. Wiesz, w ogóle nie wchodzę nawet do internetu, odpalam sobie Netflixa, albo siedzę z kotami, albo odpalam Simsy i wysyłam swoją dynię na festiwal dyni i w ogóle nie wiem, czy ten odcinek już poszedł, ale mówiłyśmy o Simsach i farmie i wygrałam konkurs na największego bakłażana.
tak. Gratulujemy. Wydałaś książkę, to jest nic przy tym, że wygrałaś konkurs na największego bakłażana.
Hodowałam go chyba z 3 tygodnie w Simsach, w simowe tygodnie, więc to było naprawdę dużo. Ale wygrałam.
A jeżeli chodzi o zwycięstwa, to ja tak sobie przypomniałam, że to, co mnie na początku motywowało do tego, żeby mniej pracować, to było to, że kiedy odpoczywam, to pracuję lepiej. Wiem, że to jest trochę, właśnie świadczy o tym, jak bardzo byłam poroniona w tamtym etapie, żeby motywować się do odpoczynku poprzez to, że to mi pomoże lepiej pracować. Ale faktycznie zauważyłam, że kiedy są takie okresy regeneracji, to rzeczy, które robię, są albo zrobione lepiej, albo moja praca jest efektywniejsza. I na przykład zdarzyło mi się parę razy dosłownie, bo ja mam bardzo miłych ludzi ogólnie na Instagramie, więc rzadko takie komety gdzieś wpadają zagubione, że niby tyle pracujemy, to co my robimy w ciągu dnia pracy w parku? Nie, że to się komuś nie klei. A ja uważam, że jest dokładnie odwrotnie, że jeżeli praca polega na siedzeniu przed komputerem, to i tak nie jestem w stanie przez 10 godzin pracy twórczej działać efektywnie.
No.
I dobrze jest wyjść, nie patrzeć na ten ekran, tylko na zieleń, na wiewiórki.
Właśnie, to jest kolejna kwestia, o której chciałam pogadać, czyli to, czy na pewno taka praca ileś tam godzin pod rząd jest efektywna i czy czasami siedzimy, czy na etacie i tak dalej, po 8 godzin, ale czy te 8 godzin rzeczywiste to jest te 8 godzin przepracowane, wiesz. Ja...
Ja na przykład miałam jedną z takich prac, że byłam recepcjonistką w hotelu i tam była zmiana 16-godzinna, ale to nie było tak, że przez 16 godzin obsługiwałam klientów non-stop, bo w to wchodziła na przykład nocka, gdzie były jakieś dyżury typu raz na godzinę ktoś się tam pojawiał, a tak to w międzyczasie mogłam się zajmować sobą, więc to nie wymagało ode mnie pełnej koncentracji.
Mhm.
A jeżeli praca jest naprawdę taka, która wymaga skrupulatności, zastanowienia się albo takiego złapania kreatywnego flow, to to jest mało prawdopodobne, żeby tak cisnąć dzień w dzień po kilkanaście godzin.
No ale wyobraź sobie tak samo jak lekarze, nie? 16 godzin na przykład na nogach. Uważam, że to muszą, bo jest chory system, ale uważam, że to nie jest dobre ani dla nich, ani dla pacjentów, nie?
No niestety tak muszą. To jest... Tak.
Więc tak jakby tutaj też kwestia tego. Ja uważam, że na przykład przy pracy kreatywnej, gdzie coś wymyślamy, gdzie coś robimy, tworzymy, 8 godzin to nie wiem, nie wydaje mi się, żeby to było realne.
I zobacz jeszcze, jak często się zdarza, że rozwiązanie problemu pojawia się na przykład na tym spacerze albo pod prysznicem w tych międzyczasach, tak?
Że musi być ta przerwa. Tak, to prawda.
Że zaczynasz tą pracę, wchodzisz w ten cykl, że tak powiem, przed kompem, ale on się toczy jeszcze w międzyczasie przez cały dzień.
Tak. Jak najbardziej. No ogólnie nie wiem, co chciałam powiedzieć. Chyba to, że po pierwsze <laughs> napisał książkę <laughs> i też lepiej ją promujesz niż ja.
Że napisałeś książkę.
Nie, myślę, że no wiadomo, każdy z nas musi sam ocenić, czy to jest jakiś okres, który trzeba po prostu przetrwać i tak po prostu jest. Mi na przykład teraz było łatwiej, jak się nastawiłam od razu, wiedziałam, że ten tydzień premierowy to będzie hardcore. Ja to wiedziałam od początku, mówię sobie, to będzie hardcore.
Mhm.
Szykuj się, że to będzie hardcore. I jest dużo łatwiej mi też, bo wiem, że na przykład za kilka dni się to skończy i już będzie spokój, nie? Więc tak jakby łatwiej jest wytrwać, ale nie wyobrażam sobie na przykład pracy na takich obrotach non-stop. Uważam, że jest to niemożliwe i że to bardzo szybko by się bardzo źle mogło skończyć.
Dokładnie tak. I dobrze jest zapobiegać, lepiej jest zapobiegać niż leczyć w tym wszystkim.
Zdecydowanie tak.
Teraz jeszcze tak pomyślałam, że dobrze jest patrzeć na te wszystkie komunikaty w internecie, czy jakieś porady, rozkminy właśnie z tych różnych kultur, o których mówiłyśmy, czy jak to jest przez pryzmat naszych potrzeb, czyli czego my konkretnie potrzebujemy, bo na przykład w fit świecie też jest bardzo dużo różnych trendów. Są bardziej restrykcyjne, takie typowe właśnie fitnessowe, kulturystyczne, są takie jedzenie intuicyjne, są ciało pozytywne i tak dalej.
Tak. Tak.
I zobaczcie, jeżeli te treści trafią na zły grunt, to mogą zrobić bardzo, bardzo dużo krzywdy, bo na przykład jeżeli, nie wiem, osoba z jakimiś strasznymi zaburzeniami hormonalnymi i alergiami pokarmowymi weźmie sobie do serca jedzenie intuicyjne, to narobi sobie kłopotów zdrowotnych, tak po prostu.
No.
Albo w drugą stronę, jeżeli osoba wychodzi z zaburzeń odżywiania i trafi do mnie na premierę diet, gdzie ja mówię o zaletach tych diet, to ona też biorąc to do siebie zrobi sobie krzywdę, bo ona w tym momencie w ogóle nie powinna kontrolować ilości spożywanego jedzenia, więc dobrze jest mieć to z tyłu głowy, że to, że ktoś o czymś mówi, nawet jeżeli mówi z sensem i to brzmi logicznie, to niekoniecznie musi mieć zastosowanie w naszej aktualnej codzienności.
Tak. Zgadzam się z tym kompletnie. W ogóle odjechałyśmy moim zdaniem jak zwykle.
Na tym polega ten podcast.
<laughs> Ten podcast nie powinien się nazywać od poniedziałku, tylko nie na temat.
Tak.
I bardzo mi się to podoba ogólnie. I patrzę sobie na Kokę, która właśnie medytuje na twojej poduszce do medytacji, tak to przynajmniej wygląda.
A Figa siedzi bardziej niż Budda.
Powiem wam, że Figa nas tutaj zabija spojrzeniami. Po prostu ona jest tak zła, że my przyszliśmy.
No, nie przeprosiłaś jej jeszcze za to. No,
Nie przeprosiłam, muszę jej ucałować stópki.
może jak jej powiemy, że sprzedałaś bardzo dużo książek, ale nie można <laughs> powiedzieć ile, to wtedy wiesz, jakoś w ogóle jej, chociaż nie, że zaimponujesz, po prostu rozpatrzy twoją kandydaturę na to, żeby na ciebie spojrzeć bardziej łagodnie.
Żeby na mnie... Tak, dokładnie. Ale tego można się... Odpoczynku akurat można się nauczyć od kotów.
Dokładnie tak. I bycia tu i teraz to jest takie, wiesz, że on odpoczywa, ale jak pomachasz mu jakąś zabaweczką, to on wtedy nagle poluje.
Uważam, że to jest... Tak. No, ja uważam ogólnie, że posiadanie zwierzaka bardzo pomaga, zwłaszcza jak się właśnie pracuje dużo. I dla mnie to jest jedna z najlepszych takich, wiesz, że po prostu moja głowa jest wtedy gdzieś indziej. Czasami mi się naprawdę nie chce, ale jak mam do wyboru, że sznur mi rozwali całą chatę albo się z nim chwilę pobawię, no to wybieram oczywiście zabawę. Czasami nawet robię im takie tory przeszkód i ustawiam na przykład dwa krzesła, na nim ustawiam koc i potem tunel jeszcze daję do środka i ma, wiesz, w ogóle plac zabaw. I jak idę potem z tym kijkiem i one zasuwają.
To ja tutaj kolejna metafora, że tak, my tak samo potrzebujemy tej zabawy w życiu po prostu. Jeżeli jest dużo pracy, to też trzeba właśnie pozwalać sobie robić dużo rzeczy tylko i wyłącznie dla przyjemności, nawet jeżeli mamy takie, że to jest trochę marnowanie czasu albo coś jest za głupie, to nie. Jeżeli to jest właśnie coś, co daje nam fun i pomaga nam się zrelaksować, to jest wystarczający powód, żeby to robić dla równowagi.
Tak, myślę, no, że dla siebie to wiadomo, że trzeba rzeczy robić.
I trzeba też kupić książki, jak już gdzieś je znajdziecie. Słuchajcie, książka Fit na zawsze jest trzecią...
<laughs> Mango, takie mango teraz ci trzeba zrobić, wiesz.
<laughs> Jest w zasadzie zamknięciem trylogii, chociaż ja myślę, że Marta swojego ostatniego słowa pisarskiego nie powiedziała. Jest to książka, która jest dla osób niezależnie od poziomu zaawansowania. To nie jest książka z wiedzą, to nie jest poradnik, który ci powie, jak masz żyć i żryć, tylko jest to książka o tym, żeby was zainspirować i żeby właśnie pomóc znaleźć tą własną drogę do bycia bardziej fit i żeby skończyć z fit zrywami, a żeby to się stało bardziej codziennością. I też dziękuję.
Masz tą pracę.
<laughs> Ile to było?
<laughs>
23 tysiące złotych netto. Za 4 godziny dziennie poproszę.
Dobrze, poproszę. Ja też poproszę, ja też poproszę.
Możemy się rozliczyć <laughs> Możemy się rozliczyć B2B.
<laughs> Dobrze.
Taka promocja.
Tak, myślę, że jeśli chodzi o balans i właśnie łączenie na przykład kultury bycia fit z kulturą pracy, to ta książka się też dobrze sprawdzi, bo piszę w niej też o tym, jak dopasować fit życie do siebie i do swojego życia, gdy właśnie mamy na przykład cięższy okres, albo gdy mamy taką czy inną pracę, gdzie po prostu te warunki są jakie są i nie możemy sobie pozwolić codziennie na chodzenie na siłownię albo nie wiadomo.
Mam przed oczami, jak Marta robi dzisiaj rano w hotelu trening.
Tak, to jest właśnie mój sposób radzenia sobie z dużą ilością pracy. Słuchajcie, jak była premiera mojej poprzedniej książki, to wyglądałam tragicznie. Mało bardzo spałam, bardzo mało spałam.
Powiedz, co jadłaś.
Jadłam ciągle na zamówienie, czyli głównie pizzę, bo nic innego u nas nie dowozi jakoś super.
Więc pizza albo gotowe pierogi z Żabki. Było naprawdę dużo roboty. Jeszcze zrobiliśmy całą przesprzedaż praktycznie u siebie, więc pakowaliśmy tam, nie wiem, 1500 książek czy coś takiego w ciągu 2 dni.
A jeżeli tego nigdy nie robiłaś, to nie jesteś w stanie w ogóle sobie wyobrazić, ile to jest pracy.
Tak, my takie spoko, przecież znajomi nam pomogą i słuchajcie, znajomi przychodzili na 3 zmiany chyba, że wchodzili, wychodzili w ogóle i z jednej strony było bardzo sympatycznie, wszyscy, a tutaj ktoś czteropak przyniósł, <laughs> tutaj coś się działo, więc warunki pakowania były
Pakujemy książkę Fit. <laughs>
<laughs> całkiem miłe, ale byłam tak zmęczona i tak jakby ten tryb życia jeszcze nawarstwiał to zmęczenie, ten brak ruchu, brak dobrego jedzenia, brak snu.
I najgorsze jest to, że wtedy nie jesteś w stanie dać z siebie wszystkiego w czasie premiery.
Nie, nie jesteś w stanie, bo po prostu ja byłam jak zombie, zasypiałam co chwila i tak dalej, więc obiecałam sobie, że ta premiera na pewno nie będzie tak wyglądać, że ja na to nie pozwolę i obiecałam sobie właśnie, że zanim ktokolwiek będzie coś ode mnie chciał, a uwierzcie mi, w takim okresie premierowym to non-stop ktoś do mnie pisze i coś ode mnie chce, to rano robię trening, żeby potem mieć to z głowy, bo potem jestem już zbyt zmęczona na to i dbam też o to, co jem, więc albo sobie szykuję posiłki dzień wcześniej wieczorem.
Albo idziesz ze mną na bezę dzisiaj po południu, przed południem?
Tak, no ale co jadłyśmy wcześniej?
No bardzo zdrowe to było. Dlatego stwierdziłyśmy, że na deser idziemy do pijalni czekolady Wedel.
Wiem, to było aż za zdrowe. <laughs>
<laughs>
Tak, więc była beza. Więc sobie to obiecałam i codziennie rano po prostu robię trening i wtedy jak już nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, jak jestem zmęczona, ja już mam ten ruch za sobą, więc czuję się bardzo dobrze ze sobą, że cały czas jestem w swoim takim toku, a jednocześnie mogę sobie potem pozwolić na tą pracę. I tak samo z tym jedzeniem, jak nie mam nawet czasu sobie szykować czegoś, to przynajmniej sobie pokroję coś, te warzywka, puszczę sobie gdzieś tam serial z boku, wieczorem sobie kroję i potem na drugi dzień wyciągam się szybciej, nie?
Mhm.
Więc takie zwykłe, proste rzeczy, których czasami nie doceniamy, tak?
Pro tip. I to jest też dla Ciebie. Zamówcie sobie na Allegro, wpiszcie sobie suszona cebula i suszony czosnek. I tam będą takie niezmielone, tylko dosłownie płatki, tak jakby ktoś to wcześniej pokroił i wysuszył.
No.
I to daje świetny aromat w sosach, bo to puchnie, nasiąka tym płynem i naprawdę ja bardzo rzadko już teraz używam świeżego czosnku i cebuli.
Ty w ogóle różne dziwne rzeczy na tym Allegro zamawiasz.
Tam jest wszystko.
Wiem, ale ja w ogóle miałam takie coś, że przez jakiś czas, kiedyś bardzo dużo korzystałam z Allegro, potem był czas, że byłam taka zniechęcona tym, myślałam, że tam są tylko aukcje, jakieś takie rzeczy, a teraz znów powoli odkrywam Allegro na nowo.
Ja odkąd mam Allegro, nie wiem jak to się nazywa, ale że się nie płaci za wysyłkę, tylko coś tam raz, to większość zakupów robię na Allegro.
Tak, wiem, no.
Halo Allegro, faktura.
<laughs> Poprosimy fakturę za lokowanie.
Ale nie, naprawdę kupcie sobie ten suszony czosnek i suszoną cebulę, bo to usprawnia nie tylko, bo okej, to nie jest ciężka rzecz pokroić te dwie rzeczy, ale zobaczcie, ile jest mniej do mycia, tak? Ta deska, praska do czosnku.
To jest, wiesz, zawsze 5 minut mniej.
Taki kolejny kroczek, który sprawia, że to jest mniej fatalne i Boże, ile tego wszystkiego jest.
Tak.
Czyli powiedziałyśmy dzisiaj wszystko na temat i na nie, ale też tak.
Dobry patent. Tak. Było o pracy, było o odpoczynku, było o tym, że warto też Co chciałam jeszcze powiedzieć z tym ćwiczeniem rano, że po prostu to jest dla mnie też priorytet. Że ja jestem swoim priorytetem, więc mimo tego, że jest okres taki, że przyciskam, to chcę chociaż te pół godziny mieć dla siebie, żeby...
Mhm.
I to mega dużo daje, bo ja pamiętam, że przy tej drugiej premierze byłam taka sfrustrowana i taka, wiesz, taka zmęczona i w ogóle. A teraz czuję tam gdzieś te zmęczenie fizyczne, ale mam dużo lepszy humor. Po prostu... No bo wiem, że zrobiłam coś dla siebie i nie czuję się jak oszust, promując fit książkę i zajadając to pizzą, nie? Więc tak jakby to też dużo daje.
I dlatego ja życzę nam wszystkim, żebyśmy w tym tygodniu poczuli się chociaż trochę jak Marta i żebyśmy spojrzeli na aktywność jako na czas dla siebie, na zrobienie czegoś dla siebie.
No bo to jest czas dla nas. Ja tak uważam.
No w sumie tak, tego nikt za nas nie zrobi.
I to jest coś, co sprawia, że potem się czujesz lepiej, więc to jest...
I korzyści są tylko twoje, bo z tego nikt inny nic nie ma.
Tak. Tak.
To jak to nie jest czas dla siebie, to ja już nie wiem, co to jest.
To jest na pewno czas dla siebie. Więc znajdźcie dzisiaj czas dla siebie w tym tygodniu i dajcie nam znać, co wy sądzicie o pracy.
Więc tego wam życzymy.
I o tym, czy takie...
Albo jak to u was wygląda, o.
Tak, jak to u was wygląda. Jesteśmy bardzo ciekawe. Więc zamiast hasła dzisiaj w komentarzu na YouTubie, to poprosimy szczegóły z waszego zawodowego życia. Miłego tygodnia. Hej!